Nie przejdziesz, chłopcze!
<laughs> Lepiej więcej tego nie rób.
Okej, słuchaj, Todd. Byłem u Clancy'ego i słyszałem twoją rozmowę z kumplem. Wiem, że mój brat robi zawabik na dziewczyny.
Co z tego?
To mój młodszy braciszek, a nie twój mały piesek. Więc spadaj, bo jak nie...
Jak nie, to co? Chcesz się ze mną bić?
Bić? A co ja, chuligan z dwudziestego pierwszego wieku? <gasps> Będzie potyczka, drogi panie! Hulajnogi to konie, a mokre mopy to lance.
Ta, nie ma takiej opcji.
Hej, Todd! Wiesz, jakiej jeszcze opcji nie ma? Ciebie i mnie. Oddaję ci cymbergajowy krążek. Łap go!
Jasne, tej opcji też nie ma.
Hej, nie chciałem, żebyś to usłyszał.
Żartujesz sobie? To było epickie. Dzięki, że się za mną wstawiłeś.
Nie ma sprawy, młody. Co? Może jakiś uścisk dla brata?
Nie! Potyczka!
Zostaw twarz! Zostaw twarz! O, to był mega zły pomysł. Wypiłem mnóstwo wody z mopa. Nie pierwszy raz jej próbowałem, ale ta była najsłodsza. Au! Przestań, Parker!